Drodzy moi widzowie, pokażę wam dalszą kolekcję tych właśnie monet papierowych wam pokażę. No, pokażę wam coś bardziej typu monety papierowe. Są takie monety o takiej wartości. Takie coś. O, taka wartość tej jest monety. Widzicie? O, zaraz wam tu pokażę. O, takie waluty. Widzicie, monety są. Takie coś mają wartość tych monet. No, monety to są takie wartościowe. I ten wartościowa moneta. To jest bardziej popularna. Wartość ma dużą. O. Wam pokazałem tej dalszą część papierowych tych monet. Pokazałem wam. To jest jeszcze... To jest dobra ciekawostka. No. Te papierowe to się zawsze tam po prostu one są w cenie i bardziej są wartościowe. Wartość dają taką, że jest bardziej popularność. Bo to już jest moneta taka już starszej, tej bardziej popularności. O, widzicie? O, są takie monety i to bardziej dają takie dobre te po prostu te efekty. No. Wam coś też zaprezentuję. Jeszcze coś dalsze ćwiczenia. No. Pokażę wam ćwiczenia. Jeszcze raz wam pokażę takie jak łowię ryby, ale pokażę wam po prostu jak ryba wyskakuje i po prostu jak ona się rusza, pokażę tą rybę. Fajnie, żeby ona tak się bardziej na filmie ruszała, ta rybka. No. Jak pójdę na rybę, to tam wam pokażę coś, zademonstruję wam. No. Możecie mnie zawsze oglądać tylko na YouTube. Subskrybujcie mój kanał, wchodźcie śmiało na YouTube, oglądajcie mnie, macie jakieś pytanka, to możecie śmiało mnie pytać. Zawsze wam coś opowiem, odpowiem wam na te pytania. Możecie też do mnie napisać na Messengera, jak macie jakieś pytania, to śmiało. No. Także drodzy widzowie, zapraszam was do kolejnego mojego filmu.